Mają długi, dlatego że grają w kasynie, bo do tego po prostu to jest po prostu endgame. Na przykład masz grasz jakieś MMORPG, w MMORPG jest tak, że dobijesz na przykład 9. poziom, tam 99 poziom i potem masz endgame. Na przykład jak nafarmisz full kasy, jak nafarmisz full kasy.
O kurwa, ale Aszka jest broken! Ale najebałem. No zrobiłeś, umarłeś. Nice. Kurwa. Co ta Aszka tak dużo bije? A ta Aszka to nie miała być jakiś utility heroes? Czemu ja tyle napierdalam? Myślałem, że flesznie do przodu, dlatego flesznąłem. To byłoby spoko na...
Ej, a Ivern nie jest jakoś skończony, jak ty zaczniesz go...
O!
Nie? I mi się wydaje, że Viper powinien właściwie go zacząć, czy nie?
Nie, tak.
On nie jest jakiś skończony?
No dead. Możemy się bić, możemy się bić.
Mamy killa, ale zacząłem.
Bijmy się, bijmy się.
Mam E za 2.
No nie ma, same tam może być.
Mam flasha cały czas.
Ja nie ma.
Zaraz.
Dawaj, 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 dystans, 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 dystans.
Możesz E rzucić teraz i można grać.
Koga, skok.
To jest.
O, hop.
Nabiję Siona.
Hop.
No, graj, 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 graj.
Ale nie mogę rzucić, kurwa.
Leona, Leona, Leona. O.
Jak?
Ja flashnę, nie flashnę.
Graj, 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 graj dalej, graj dalej.
Biegnę po mida, biegnę po mida.
To ładnie.
No free. Mam erkę na Niko.
To jest git, nie?
Nie lolo.
O. Nie jest git. Bez flasha Tristana.
Podchodzę tu. Go tego Warusa?
Bez flasha Tristana też jest jak coś. O, zabijesz ją, bez W. Ładnie.
Nice, ładnie.
Dobra.
O kurwa, co to jest?
Ejsa?
O.
Dobra.
No Tristan się wypierdala, czy nie?
Nie, Erkę sama.
O, walka?
O, o.
Ta, właśnie patrzę.
Neko bez erki.
Idę z tobą.
Mam free hitting, mam free hitting, mam free hitting, mam free hitting.
Mam erkę coś jeszcze.
Tu Niko?
Bez erki Varus.
Dobra.
Mazę, kurwa!
Nice, Mroczku!
Dalej?
Szczerze, nie da się mieć fun z grania dekery. Nie umiem. Na soloku nie umiem. O, Jana zaraz znajdę. Nie ma flasha.
Jest.
Czekaj, jeszcze idzie.
No, ja mogę sfollowować, nie? Z E, jak coś.
Dalej?
Masz tutaj coś? Go, go?
Tankuję, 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 tankuję. Go, go, go.
Nice.
Pięknie.
WP, WP. Wydaje mi się, że kto pierwszy wejdzie, ten wygrywa jak coś. Oni mają dobry poke.
Granata mnie, wchodzę w mel?
Ja nie będę myślał.
Daj, szukam, szukam.
Nie.
No.
Gdzie jest Nar?
Patrzcie tutaj.
Wchodzę w mel?
Nar na plecach.
Gnara nie ma, Gnara nie ma, Gnara nie ma, na plecach Gnara, nie ma Gnara.
Tak, coś? Nie.
Grajmy Zeri, grajmy Zeri.
Wygrywam, wygrywam, wygrywam.
No, zeri, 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 grajcie.
Ja żyję?
Gnara, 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 Gnara.
Nar, nar, nar.
Ale to
Kurwa.
It's fine, it's fine.
czego tam? Dobra, go, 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 grać.
Go, go.
Aż bez flasha,
Asze, asze, asze.
Masz, masz, masz,
Asze, asze, asze.
aż bez flasha, aż bez flasha.
masz.
Nie mamy jak Asze do...
Na backline jestem, backline jestem.
Nie mam jak Asze dogonić.
Ja mam, ja mam.
Asze, asze, asze.
Patrzcie Aszkę.
Mnie nie ma.
Jest na Wiktor, Wiktor Flash.
Okay, no, session. Go, go, go.
Teraz
Go, go, go dalej.
Go baza, baza.
Mam, mam, go, mam, mam.
Dobra, ja obronię, ja obronię, ja obronię. Smok za 20.
mamy coś? Patrzę teraz, popilnuję erki.
Czy ja zabrał?
Chcesz zaraz tym
No.
Weź ja.
erkować?
Go, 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 go. Ja mam flankę na Wiktora.
Biegnę kurwa na nich.
Go, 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 go.
First target, first target, first target.
Flankę na Wiktora mam.
Dead chyba? Dead? Bez Wiktor?
Patrzę.
Wiktora mam, Wiktora mam. Jem go.
Ja flankę mam. Go, go, go.
Nice, ładnie.
Ja dymam, ja dymam.
Jax na mnie. Pomocy, pomocy, pomocy.
Asze podrzut, asze, asze podrzut, asze podrzut.
Jestem dead, jestem dead.
Jax na plecach.
Ja żyję, ja żyję. Dobra. Siemano. <laughs> Elo. O kurwa, ale dojazd. Ty, ale to jest jakiś nowy tech. Halo Blaze Brown. Ładnie zagrał. Wydaje mi się, że ja wygrywam z tym Talonem, jak coś mam barierę. Jest dead, Lethal Tempo jest tak broken. Ej, Lethal Tempo jest tak kurwa broken, ja pierdolę. Co jest kurwa? Czemu to jest Garen? Nie wiem, czy z nim wygrywam w ogóle, wygrywam z nim. Co za flash? Engage'ujący Xerath, wow.
Young dumb love never happened. Put a oxy in the blunt, but I don't give a fuck, I'll face it anyway. Shawty told me she like my aesthetic, but my music is pathetic. I don't like her, I'll just fuck her for a day. Next week, bust down 80 on my wrist, get the music checks.
To jest kurwa, nie o bariery? O chuj chodzi.
I got bloody knuckles when I'm off the drugs, I'm rough, but if they don't like me, then fuck 'em, I ain't wasting time away. Shawty fell in love on a Fendi bar, whipping in a foreign car. She just wanna fuck me for the fame. Opposition tryna catch me slipping, I don't give a fuck about 'em. Got a problem and I say it to my face. You swinging lines on the table, got me feeling like an angel and the devil when you look the other way.
Nie. Dobra.
Idę, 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 idę.
On tam bota zarykował.
Rel dead prawie.
Work.
Kurwa.
Ja MF mam. Opa, tyle jest, uwaga.
A.
Patrzę. Mam W za jeden.
O kurwa, ale jebło. Ja już nie mam jak pomóc.
Idę.
Wykajtujcie Erkę Sylasa.
Uwaga, Sylas. MF i
Panteon bot.
Jestem tu, jestem tu.
Nie mam.
Mam jeszcze R Stara.
Oj, mega.
On nas nie wie.
<laughs> Pierdol. Nie, zabijemy go, zabijemy go.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Tylko slowly.
TP.
Niech użyje E i ten.
W3.
Nie wiem.
Jakiś cecek i W, klikam.
Nie mam.
Dobra, jest dead.
O, ale zlajtowany.
Za dwa. Nice.
Nice.
Aha. <laughs>
Nie ma wizji. Daj mi chwilę, ja na milion WZ po prostu go biorę.
Dobra.
Dawaj.
To ja doerkuję na twoim.
Nie mam nic więcej, all you go. Chowam cię, chowam cię.
Kurwa.
W za 2, W za 2, W za 2, W za 2.
Pierdolę spera action.
Action, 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 action.
Ale mi wjebał, co?
Bić się, bić się, bić się.
Erkuję bramę.
Trafiło, o kurwa. Ja tu jestem. Dzięki flasha.
Ja też slowly podchodzę.
Nie ma klęza.
Okej, możemy dive'a?
MZ. Tu za dwa.
O kurwa.
Albo nie, chodź, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Ej, szukam tu erki, szukam tu erki, szukam tu erki. Jadę.
Go, Kalista, Kalista jak już.
Nie mam plecy.
No.
No.
Wchodzę z Kalistem.
Kajsofy.
To jest dobre, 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 chuj.
Dobra, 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 pój no. Ja tu dymam, ja tu dymam.
Kajsa dead, W.
Mam exhausta na Kennena, jak coś.
A Mumu, co robi?
Go
Grajmy tego
Amumu, amumu.
dalej, go dalej, go dalej.
spokojnie. Grajmy pod finish, okej? Grajmy pod finish.
Grajmy po finish, no ja go dogonię, ja go dogonię.
Oni useless są, nie mają clearu.
Czogat?
Mam W? Bierzemy portal,
Zdrada jeszcze nie ma.
Go, kurwa, pierdolka.
go, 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 go.
A i ten ult?
Mam Wiktora, jak coś?
Wchodzę. Wiktor, Wiktor, Wiktor. Wiktor leży. Jake?
<laughs> Sam.
Ja tu tak wchodzę.
Ja pierdolę, ty. 50 FPS, ale no chuj już nie pochuj.
Mam go!
Jeden.
Nie, nie, ja nie mogę już.
Idę, idę, idę. Ja mogę
4v4 macie.
Low, chuj, low, chuj, low, chuj.
wyczyścić zaraz. Biegnę, biegnę.
Low chuj są, no.
Czyści, czyści, weń czyści, weń czyści, weń czyści, weń
Czyści, czyści, czyści.
Wchodzę dead.
czyści.
Jana?
I one bez flasha.
Bez erki one też. O nie, ja tepuję na plecy, tepuję na plecy, gońcie, gońcie, gońcie,
Goń, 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 goń.
Kajsa Flash, Kajsa Flash.
gońcie, gońcie.
Sorry Maciej, nie myślałem, Maciej, że jest fuck.
Jest dobrze, dobrze.
It's fine.
Kajsa bez ulti.
Dobra, nice.
Ładnie.
Splash.
Bo Zamulek teraz bez erki jest, nie? Jak coś, to tak.
No wyjebane, wyjebane.
Bicie się z nim, ja skończę grę, dobra?
Wiem, ale... Właśnie, ja flashuję?
Ej, zlaszuję, go, go, go. Look, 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 look.
Ja mam free hitting, mam free hitting.
No dobrze.
Erkuję to w to miejsce?
Jona, Jona, Jona.
No ona jak pytanie.
Jona, Jona, spróbuj zajebać. Zaraz kończę grę.
No wygrywamy czy nie?
Ej, go tego, no. Wygrywamy w tym, no.
Ja mam pasywę jeszcze.
O, ale dostałem. Daj, po pasywę. Nie ma flasha jeszcze.
Mam manę na shielda raczej.
Nie ma flasha. A nic nie ma, nic nie ma.
O kurwa, nice. <laughs> No bo jest najlepszy z
Mogę?
Nie.
tej drużyny.
<laughs> To może dlatego go nie zna, słuchaj.
Ej, co oni robią?
Jadę, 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 jadę.
Ja mam barierę.
Dlatego go nie znasz?
Jak ma 1400 LPC, dlatego Zamulek go nie zna.
Dlatego go...
<laughs> Tylko masa.
Mam barierę, mam barierę.
Ej, TP szedł.
Dobra.
To jest kurwa.
No!
Dobra, co jest, kurwa?